Stosunki między Rosją a Iranem miały swoje wzloty i upadki na przestrzeni wieków. Pod koniec dwudziestego wieku doszło jednak do znaczącego zbliżenia między Moskwą a Teheranem. To zbliżenie zostało szczególnie wzmocnione poprzez współpracę wojskową, energetyczną i strategiczną, w kontekście, w którym oba kraje mają wspólne cele wobec Zachodu. Ta dynamika nabrała nowego wymiaru wraz z wojną na Ukrainie, gdzie Iran stał się kluczowym sojusznikiem wojskowym Rosji. Przekonajmy się, o co dokładnie chodzi w tej całej sprawie w najnowszym filmie na kanale aTech, gdzie możesz poszerzyć swoją wiedzę z zakresu militariów. Zaczynajmy! Historycznie rzecz biorąc, oba kraje często rywalizowały ze sobą, między innymi z powodu rosyjskiego ekspansjonizmu w dziewiętnastym wieku, który doprowadził do utraty irańskiego terytorium w traktatach z Golestanu i Turkmanchaj, odpowiednio w tysiąc osiemset trzynastym i tysiąc osiemset dwudziestym ósmym roku. Te upokorzenia pozostawiły głębokie blizny w irańskiej pamięci zbiorowej. Z czasem jednak stosunki między Moskwą a Teheranem ewoluowały, szczególnie pod koniec dwudziestego wieku. Po rewolucji islamskiej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku Iran, skłócony ze Stanami Zjednoczonymi, stopniowo zbliżał się do Rosji. To zbliżenie nasiliło się w latach dziewięćdziesiątych, zwłaszcza poprzez rosnącą współpracę wojskową i energetyczną. Rosja stała się kluczowym dostawcą broni do Iranu i przyczyniła się do budowy elektrowni jądrowej Bushehr, która jest bardzo strategicznym projektem dla Teheranu. Pod względem geopolitycznym Rosja i Iran mają wspólne interesy, zwłaszcza na Bliskim Wschodzie. Obie wspierały reżim Bashara al-Assada podczas wojny w Syrii, co pozwoliło im wzmocnić wpływy w regionie, jednocześnie przeciwdziałając interesom Zachodu. Ten taktyczny sojusz wzmocnił ich relacje i pokazał gotowość do zakwestionowania amerykańskiej hegemonii w tym regionie. Na froncie gospodarczym handel między oboma krajami wzrósł, szczególnie w dziedzinie energii i rolnictwa. Iran dostarcza gaz i ropę, podczas gdy Rosja eksportuje technologię wojskową i sprzęt. Współpraca ta jest jednak czasami utrudniona przez różnice strategiczne. Na przykład Rosja często starała się zachować równowagę między stosunkami z Iranem a stosunkami z Izraelem lub państwami Zatoki Perskiej, co czasami prowadzi do napięć. Od czasu rosyjskiej inwazji na Ukrainę w dwa tysiące dwudziestym drugim roku więzi między Moskwą a Teheranem stały się jeszcze silniejsze. W obliczu zachodnich sankcji gospodarczych oba kraje zintensyfikowały współpracę handlową i wojskową. Sojusz ten pozostaje jednak kruchy. Rosja, świadoma rosnącej potęgi Iranu na Bliskim Wschodzie, uważa, by nie znaleźć się w sytuacji zależności.
Ze swojej strony Teheran stara się czerpać korzyści z tej współpracy bez zrażania do siebie innych potencjalnych partnerów, zwłaszcza w Azji oraz Ameryce Łacińskiej. Dlaczego więc ciągle mówimy, że Iran może być po stronie Rosji w Ukrainie? Cóż, przyjrzyjmy się temu bliżej. Ale na chwilę obecną Iran może bardzo zyskać, jeśli przyjmie stronę Rosji w konflikcie na Ukrainie. Nie mówimy tu więc o bezpośrednim zaangażowaniu Iranu w Ukrainie, takim jak wysyłanie wojsk czy branie aktywnego udziału. Iran odgrywa jednak znaczącą rolę w konflikcie na Ukrainie, wspierając militarnie Rosję. Iran jest oskarżany o dostarczanie Rosji dronów do przeprowadzania ataków w Ukrainie. Teheran przyznał się do dostarczania dronów, ale twierdzi, że dostawy miały miejsce przed ofensywą na Ukrainie. Drony były wykorzystywane na masową skalę, zarówno przez Rosję, jak i Ukrainę od początku konfliktu. Na przykład w styczniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku Rosja zaczęła używać nowego irańskiego drona reaktorowego shahed dwa trzy osiem. Jest to ulepszona wersja poprzednich irańskich dronów. Chociaż jest dość drogi, Kijowowi trudniej jest go przechwycić. Ale to nie pierwszy, ponieważ od grudnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku rosyjskie wojska będą używać dronów shahed sto trzydzieści sześć pod nazwą Geran dwa. Wprowadzony w dwa tysiące dwudziestym roku kosztuje około dwudziestu tysięcy dolarów. Był używany na przykład do atakowania ukraińskiej sieci energetycznej. Istnieje również shahed sto siedem. Mówi się, że jest on wyposażony w technologię wykrywania kluczowych celów na polu bitwy, takich jak na przykład wyrzutnie rakiet. Mówi się, że ma zasięg tysiąc pięćset kilometrów. Według Sky News niektóre z tych nowych dronów mogły zostać zaoferowane Rosji w ramach umowy. Ale shahed dwa trzy osiem ma tę szczególną cechę, że jest dużo szybszy. Dzięki silnikowi odrzutowemu może osiągnąć maksymalną prędkość osiemset kilometrów na godzinę w porównaniu do około stu osiemdziesięciu w przypadku shahed sto trzydzieści sześć. W rezultacie szybko utrudnił pracę siłom ukraińskim. Pomiędzy zagrożeniem dla infrastruktury i żołnierzy, dużą liczbę w posiadaniu Rosji i wysokimi kosztami ich przechwycenia, dron ten jest prawdziwym utrapieniem. Moskwa, która masowo kupowała tego typu drony od Teheranu, uruchomiła nawet produkcję własnych shahed sto trzydzieści sześć w Jałabudze w rosyjskim regionie Tatarstan. W zamian Rosja pomogła Iranowi zmodernizować jego arsenał wojskowy, w szczególności sprzedając mu myśliwce Suchoj trzydzieści pięć. Pod koniec stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku Rosja dostarczyła Iranowi myśliwce Suchoj trzydzieści pięć, zaawansowany model generacji cztery plus.
Samoloty te, początkowo przeznaczone dla Egiptu przed anulowaniem zamówienia, zostały przekierowane do Teheranu. Zakup ten jest częścią irańskiej strategii modernizacji potencjału powietrznego, który do tej pory opierał się na starzejących się samolotach, a w szczególności modelach amerykańskich i radzieckich sprzed rewolucji islamskiej w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty wydaje się zatem ilustrować znaczące zbliżenie między Moskwą a Teheranem. Na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku dowiedzieliśmy się, że Rosja i Iran przygotowują się do podpisania kompleksowego porozumienia o partnerstwie strategicznym, paktu mającego na celu wzmocnienie ich stosunków w różnych obszarach, w tym w dziedzinie obronności i bezpieczeństwa. Umowa zawiera klauzulę o natychmiastowej pomocy wojskowej w przypadku agresji na którykolwiek z dwóch krajów, podkreślając ich wzajemne zaangażowanie w obliczu zewnętrznych zagrożeń. To strategiczne partnerstwo odzwierciedla rosnące zbliżenie między Moskwą a Teheranem, motywowane wspólnymi interesami takimi jak opieranie się zachodnim sankcjom i konsolidacja wpływów w regionie. Następnie na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, w marcu, Iran, Rosja i Chiny ogłosiły wspólne ćwiczenia wojskowe, które odbędą się u wybrzeży Iranu w regionie Zatoki Omańskiej. Manewry, których rozpoczęcie zaplanowano na jedenastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, mają na celu wzmocnienie bezpieczeństwa w regionie i zademonstrowanie rosnącej współpracy wojskowej między trzema krajami. W ćwiczeniach wezmą udział siły morskie ze wszystkich trzech krajów, w tym okręty bojowe, okręty wsparcia i jednostki irańskiej Gwardii Rewolucyjnej. Chiny rozmieszczą niszczyciel rakietowy i statek zaopatrzeniowy, podczas gdy Rosja zmobilizuje kilka okrętów wojennych. Ćwiczenia te odbywają się w napiętym kontekście geopolitycznym, naznaczonym wspólnym pragnieniem przeciwdziałania temu, co postrzegane jest jako amerykańska hegemonia. Ilustrują one również wzmocnienie strategicznych więzi między tymi mocarstwami, które starają się wzmocnić swoje wpływy w regionie, który ma kluczowe znaczenie dla globalnego handlu morskiego. Należy jednak zauważyć, że nie jest to pierwszy taki przypadek. Wspólne ćwiczenia wojskowe między Iranem, Rosją i Chinami, nazwane Marine Security Belt dwa tysiące dwadzieścia pięć, oznaczają piąty rok z rzędu takich manewrów od ich rozpoczęcia w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Ćwiczenia mają na celu wzmocnienie współpracy wojskowej i bezpieczeństwa morskiego w strategicznych obszarach, takich jak Zatoka Omańska. Zatoka Omańska została wybrana, ponieważ jest to kluczowy szlak żeglugowy położony w pobliżu cieśniny Ormuz, kluczowego przejścia dla globalnego handlu ropą naftową.
Około dwadzieścia procent światowej ropy przepływa przez tę cieśninę, co czyni ją obszarem o dużym znaczeniu geopolitycznym. Szkolenie obejmuje zatem operacje poszukiwawczo-ratownicze, ataki na cele morskie i ćwiczenia w zakresie kontroli uszkodzeń. Wkrótce potem dowiedzieliśmy się, że Chiny, Iran i Rosja wezwały do zniesienia sankcji nałożonych na Teheran podczas trójstronnych rozmów w Pekinie. Dyskusje te podkreśliły ich wspólne stanowisko przeciwko jednostronnym sankcjom, które postrzegają jako zaostrzające napięcia międzynarodowe. Trzy kraje podkreśliły znaczenie dialogu i negocjacji w rozwiązywaniu sporów dotyczących irańskiego programu nuklearnego. Inicjatywa ta ma miejsce w kontekście zwiększonej presji ze strony Stanów Zjednoczonych, które zaostrzyły sankcje wobec Iranu, wyrażając jednocześnie chęć zaangażowania się w dialog. Rozmowy dotyczyły również potrzeby ożywienia porozumienia z dwa tysiące piętnastego roku w sprawie irańskiego programu nuklearnego, które zostało osłabione. Jest zatem jasne, że stosunki między Rosją a Iranem ilustrują ważny sojusz podyktowany wspólnymi interesami strategicznymi, a nie rzeczywistą zbieżnością ideologiczną. Chociaż współpraca ta umożliwia im wzmocnienie wpływów w regionie i przeciwdziałanie presji Zachodu, pozostaje ona krucha, podlegając złożonej równowadze na Bliskim Wschodzie i rywalizacji o wpływy. Jednak rosnące zaangażowanie wojskowe Iranu w Rosji, zwłaszcza poprzez dostawy dronów i sprzętu strategicznego, pokazuje, że partnerstwo to wydaje się teraz bardziej solidne niż kiedykolwiek wcześniej, ilustrując nową erę współpracy pomiędzy Moskwą a Teheranem. Czas pokaże, jak to wszystko się skończy. Do usłyszenia wkrótce na kanale aTech.